Jedzie. Będziemy jeszcze, wiesz, wstępów Gorgon nie ma, to nie ta faza jeszcze, ale... Ale będą. Nie. O, Jezu, tylko gigantozaura zmienię, bo ten trochę wpierdol dostał. Poczekaj pod tą jaskinią jak coś, nie?
Spoko.
A my nie tu jedziemy, kurwa, sorry, mi się pojebały bossy. Desert miał być. Mm, nie, my deserta mamy robić, to ja muszę kurde skrzydła ubrać, żebym nie zapomniał. Dobra, dwójkę będzie chujowo. Znaczy chujowo, długo. Czerwony. To lipa.
No. Dalej, lecisz, lecisz, Majki, dalej, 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 dalej.
No już jestem, jestem prawie. To już chwilę. Już mnie powinieneś widzieć. Ja cię nie widzę, ty nie wszedłeś już tam?
Nie.
A, jestem, dobra.
Ale jestem na gigagidze.
Czyszczę terytorium. Eee, o, dostałem sok z kaktusa. Sok ze świni, żebym dostał.
Dobra. Sok z kaktusa, bo są kurwa kaktusy za tobą. Idziemy.
Będziemy go nie ugryzł.
Giga tam jest. Gigantozaury, kurwa, to tutaj robią co chcą, kurwa. Pamiętasz, kurwa, kiedyś? Ja, ja, jak to się męczy człowiek.
Kiedyś. Było kiedyś, Majki. Teraz to jest teraz.
Czekaj, bo golema gdzieś zjadą, nawet nie wiem kiedy i kurwa one mnie od razu przeciążają. Yy, skóry sarkozucha muszę pozbierać, także tu pamiętaj o tym.
No, cztery. Nie pamiętam, Majki, o tym.
One są w wodzie, to już przed nami ta woda, co jest, to będą. Także albo idziesz na po sarkozuchy, albo idziesz w prawo zobaczyć, czy jest zrzut. Gdzie idziesz?
Laga mam.
Gdzie idziesz, Gorgon? W prawo czy do wody?
Do wody.
No to idź do wody, zbieraj sarkozuchy, tylko pamiętaj, że dźwignia ma być pusty albo się... A nie, to nie zabrałem ci jaskini, pojebałem, to nie ta, to nie ma po prawej nic. To idź. No i tylko pamiętaj, że ten, nie? Żebyś skórę zbierał z każdego. No żelazo nie będziemy, to się przyda. Ja już tam też widzę.
Tylko dwa tu były.
A tu jest kaprozuch. No ale będą jeszcze spokojnie. Nam czterech brakowało, tak? Czyli jeszcze nam tylko dwóch brakuje.
Ale ten giga topornie wywodzi, ja pierdolę.
No bo to nie jest kurwa dinek do wody, nie? Kaprozuch, kurwa. Jest sarko. No to co, Gorgon, jednej skóry nam brakuje, tylko teraz na to wychodzi i ona będzie tu na pewno gdzieś po drodze, ale zbieramy wszystkie, bo lepiej, wiesz, przynieść ze sobą parę na później, nie?
Mhm.
Czy tędy, kurwa, nie wyjdę?
Majki, ty pływasz.
No ja, ja se, kurwa, robicie, no. No to tu jest w prawo ta jaskinia, pojebałeś się.
Dobra, idziemy, bo robimy. Czas. Robiłem pustynnego, ja się dla Z W.
Spoko.
Tu też nie ma zrzutu.
Dobra, ja już mam dziesięć sarkozów.
No to ekstra. Tu jedną mamy w zapasie, bo ja mam jedną. No robimy. Wziąłeś? Wziąłeś artefakt.
Wziąłem.
No widzisz, pchasz się.
No właśnie, Mike, się pchasz.
Pieprzy się.
Chodzić nie potrafisz tym gigantozaurem.
Dobra, idziemy, dawaj, chodź, bo ja muszę, muszę się przygotować, muszę skrzydła ubrać przede wszystkim. I pamiętaj, żeby wiwernę ustawić, żeby podążała za tobą.
A co wy chcecie robić?
Kurde, odpaliłeś? No mówię, że kurde, daj mi chwilę, dobra.
Czy tam możesz wyrzucić wiwernę?
Ogarniemy. Ale to nie chodzi o to, ja potrzebuję jakieś skrzydła, miałem coś, dobra.
Nie ma skrzydeł.
Chyba nie ma spadochronu, no to... Tropical, tropical, glide. No.
Ty masz dwie tropikalne ze sobą?
Kurwa, co? Mam, bo ja je rozmnażałem, coś i tak już zostały, a że one prawie nic nie ważą, to je mam. Co mi szkodzi? Ty to twoja, nie?
No ja jestem na swojej.
Co ja wyrzuciłem? Co to za wiwerna?
Złaź z mojej.
Gorgon. No. O, ta jest moja. Dobra, jedziemy go. Trochę zabawy będzie.
A, coś co idzie.
Uuuu.
Wiem, że Baszek tam go robi sam.
Ja muszę odpocząć. O, o, zbugowałem się.
No to niedobrze.
Dobra, ogarnąłem. Ale się w nim zbugowałem, nienawidzę tego, jak się w nim zbugujesz.
To ja...
O kurwa, jestem na celowniku roju, spierdzielam. Dobra. Wow. O nie, chciałbym zrobić to. A, dzika. Odpocząć muszę Gorgon i go dokończymy.
Niech spadnie, niech spadnie, niech spadnie.
Czemu?
Może bo jak go zeżresz, to czasami się zbuguje w powietrzu.
Aha. To jak teraz?
No.
I to nie zeżrę go? Nie, zeżarłem. Ty czy ty, czy ja go zżar-, ja go zżarłem?
Ja nic sobie nie mam.
Ja mam piętnaście elementów, z niego wypadło, no głowa, tak, jakieś tam naboje. No w sumie tyle, Gorgon, reszta do wywalenia.
Dobra, ja na chwilę A F K, A F K, bo idę coś jeść.
Spoko.
To gówno. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o pustynnego.